Embers i w zasadzie za drugim razem. O kurde, co tak szybko. Zrobiłem z niej od razu najlepszą maczugę w grze, a gdy mam przygotowane dwie maczugi, postawiłem dwie osoby z tymi samymi zbrojami odrobinę bloków pode mną i sprawdzę, która maczuga zada więcej obrażeń. Więc zaczynając od Density 5, zabiłem nieśmiesznego na dwa uderzenia. Jest to bardzo mocny wynik. Za to Bridge 4 zadał tyle samo obrażeń, tylko że podbiłem pikselowego do góry, tak jakbym go za sobą pociągnął. Biorąc to pod uwagę, obie maczugi są bardzo podobne, ale jednak Density 5 wygrywa swoją mocą 2,5 obrażeń za każdą kratkę. Więc po wyborze Buzdeganu z Density 5, pora go ostatecznie przetestować. W sensie zobaczyć, jak mocna jest. Do tego zebrałem Zygasta i trochę obsydianu, poleciałem do endu i naszą maczugę przetestujemy na najcięższym bossie w grze. Sprawdziłem, że smok ma 200 punktów życia, więc wystarczy podlecieć na 80 bloków nad niego, wylądować i umrze na jedno uderzenie. Prościej mówić niż wykonać. Więc lecę do góry i pora tylko... Gdzie on jest? Jeszcze raz, lecę w górę i... To jest niemożliwe! Zrobiłem tak jeszcze kilka razy, aż nagle zginąłem.